Deseczkę już mam wyszlifowaną, jest fajna, gładziutka, ale to nie koniec. Zepsuję to teraz. Mógłbym przejść od razu do zabezpieczenia i deska by była gotowa, tylko że po pierwszym myciu w zlewie, no bo to jest deska do krojenia, będziemy jej używać, powstałyby na niej takie włoski, po prostu podniosłyby się włókna, które podczas szlifowania niektóre usunęliśmy, ale niektóre po prostu się przygniotły. Dlatego jeszcze przed nałożeniem warstwy ochronnej, po pierwszym szlifowaniu, moczę sobie tą deskę. Ja to po prostu biorę tak, że leję na nią wodę, wycieram po całości. To jest też pierwszy moment, kiedy zobaczymy, jak deska będzie wyglądać. Już teraz czuję, że ta deska zrobiła się chropowata. Daję jej teraz do końca wyschnąć. W międzyczasie szlifuję sobie kolejną, po to, żeby po prostu nie tracić czasu. Dałem takiej desce teraz czas, żeby dobrze wyschła i nawet słychać jest, że ona jest taka chropowata. Teraz zostało mi ją ponownie wyszlifować oraz zabezpieczyć. Warto jest taki proces przeprowadzić tam, gdzie ta powierzchnia będzie często myta, czyli na przykład właśnie deski, blaty. Na pewno na stołach bym tego nie robił, na szafkach to nie ma w ogóle sensu. Ale wszystko, co będzie miało kontakt z wodą, naprawdę warto chwilę więcej czasu spędzić, ale ten wyrób będzie lepszy.